Serenada dla dzieci.
Cześć, nazywam się Joanna Jakubiuk, jestem aktywistką kulinarną i zawodowo gotuję. Dlatego z ogromną przyjemnością włączyłam się do akcji Serenada dla dzieci, ponieważ los dzieci nie jest mi obojętny. Każdy z nas czekał kiedyś w kolejce do lekarza i wie, jak bardzo stresujący i pełen napięcia to czas. Szczególnie mocno odczuwają to dzieci. To właśnie z myślą o nich Serenada już kolejny rok w przychodniach, szpitalach wyposaża kąciki zabaw dla dzieci, żeby ten czas uprzyjemnić. W tym roku Serenada chce otworzyć kolejnych kilka takich miejsc. Serdecznie Was proszę o to, żebyście wskazali, w których przychodniach i szpitalach w województwie podlaskim i warmińsko-mazurskim takie kąciki mogłyby się znaleźć. Wchodźcie na stronę serenada dla dzieci kropka p l i tam przesyłajcie swoje zgłoszenie z uzasadnieniem.
A ty? Gdzie chcesz, żeby powstał taki kącik zabaw?